Siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj znowu nakręcamy. Gramy w FIFA World Cup Brazil. Losujemy sobie przed meczem jedną paczkę. Zagramy znowu tryb jednego gracza. Tam jest kolejny mecz. Nie pamiętam, czy teraz w grupie, bo już chyba rozegrałem po nagraniu mecz. W paczce nic. W paczuszce nic, ale darmowa paczka do futa. To wszystko, no to bierzemy. No a to wiadomo, duplikaty za zero. Yy, skład zostaje w trybie tego gracza, właśnie muszę zobaczyć, bo mnie rozłączyło w poprzednim meczu. A nie, nie, nic nie ten. Dobrze. No tak, bo ja grałem w foot, a nie w to. Tu wstawię, wstawiłem Krosa zamiast Özila. I za Perisicia jeszcze muszę wstawić właśnie Özila. Wiem, że on tu nie pasuje, ale tak jakoś... No dobra, dam szansę dla tego Perisicia. No i... No i dla Mirka. No Mirek w poprzednim meczu nic nie zrobił. Znaczy zrobić to zrobił. No ale nie pokazał wszystkiego, czego potrafi. Oj, oj, oj. Dobra, nie będę to grał. Ja szybko zaczynam mecz.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski razem ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz.
Kosa szumiąca kontra Iran.
Zapraszamy wspólnie na spotkanie pucharowe, które zapowiada się naprawdę interesująco.
I rzut z autu. Dla Kosy. Götze. Vertonghen.
Vertonghen.
Götze.
Götze.
Vertonghen.
No, może być groźnie.
Vertonghen do Perisicia, jest Perisic, uwalnia się, wrzuca w pole karne i jest tam Mirek Klose, jest Mirek.
Spójrzmy dośrodkowanie. Pięknie.
Jest Mirek, obudził się, zobaczcie, to jest on. Mirosław Klose.
Ależ to była wspaniała bramka, gol naprawdę rzadkiej urody.
Ole główka. No się nie dziwię, dziewięćdziesiąt dziewięć główek.
Takiego szczupaka złowić to jest coś fantastycznego.
To jest jednak trochę.
Widać, jak perfekcyjnie opanował grę głową.
Czwarta minuta, już Kosa wygrywa z Iranem.
Mamy czwartą minutę i pierwszy gol.
To dopiero początek meczu. A już mamy jeden zero. To tak jak dwa lata temu Ukraina z Polską. Niespełna pięć minut Polska przegrywała dwa zero. No ale tu już, tu już, tu już yy, Iran jest lepszy od Polski.
Już blisko pola karnego.
Bo już minęło sześć minut.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Świetnie zablokował i piłka nie dociera do partnerów.
I przejmie Chiellini. Chiellini. Podanie do Mirka. Mirek, co on zrobi Mirek?
No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację spójrzmy.
Mirek sam. Nie miałem komu podać. Mirek. Mirek. Mirek do Świńskiego Tigera. Świński Tiger w pole karne.
No, może centrować w pole karne.
I do obrońcy, przejmuje obrońca Iranu.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Bo się pogubił, pogubił się nasz pomocnik, ale Walcott. Theo Walcott. Theo Walcott. Walcott w pole karne.
Mamy centrę.
A tam nikogo oczywiście nie było.
Wrzutka, pytanie tylko do kogo? Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
No właśnie, do kogo? O, G C. Tejmouranin. I jakiś Kochanej-Hat. Jakieś irańskie nazwiska.
Robi się niebezpiecznie.
Tejmourian.
Przejęli piłkę.
Tejmourian, o. I błąd tutaj naszych obrońców i może się to źle zakończyć, jednak Hummels wyjaśnia.
Czy to wykorzysta?
Pokazuje, kto tutaj rządzi. I Perisic. No i Perisic jest za wolny. I nie ma masy. Perisic. Theorodis. Jabari. I już przejmuje Chiellini. Tutaj Vertonghen. Cross. Cross. Cross, niedokładne podanie.
Przechwyt, ale nie opanował.
Świński Tiger. Świński Tiger do Crossa. Cross. Czy zdąży? Nie zdąży.
No, wyraźnie na czas, teraz do bramkarza to się nie podoba. Strata w środkowej strefie boiska.
O, jest. Chiellini do Perisicia.
Nieudane prostopadłe podanie i piłka przechwycona.
Perisic. Świński Tiger.
Dobrze i przejął.
Traci piłkę. Na rzecz jakiegoś Araba. Czy co to kurwa jest?
Wysokie podanie do Walcotta.
A chciał jeszcze tutaj teraz.
No, ładne zagranie piętą do kolegi.
No i mogło się to zakończyć kartką nawet. Faulem, a nawet kartką.
Theo Walcott.
Theo Walcott. Klose.
Klose.
Do Krosa.
Czy to wykorzysta?
Kroos. Kroos źle przyjmuje piłkę. Jest jednak out.
Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
Dla... Dla Iranu. Szojaj. Jakiś kurwa Arab. Przejmuje Mirek.
Jest szansa?
Mirek!
No, pachniało tutaj bramką. Ale na razie drugi raz nie zaskoczył bramkarza.
No i naoglądał się Ramosa.
Teraz Klose.
Ale znowu Mirek. Znowu Mirek.
Czy to wykorzysta?
Znowu Mirek.
Uderza!
Klose!
Odbił piłkę.
I podanie do Perisicia, znaczy podanie. Przypadkowe. Odbicie do Perisicia, Perisic
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
naszego obrońcę. I spalony. Mirek.
Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo.
Mirek tam atakował, próbował, jednak mu nie wyszło.
Poradził sobie znakomicie.
Przyjmuje Walcott.
Koledzy będą mu wdzięczni.
Walcott. Walcott. Walcott z dystansu wprost w obrońcę. Hummels. Dostałem wiadomość, że Polska remisuje jeden jeden
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
po pierwszej połowie.
Ładne wejście, przejęcie piłki.
Może nim skończę mecz, będzie druga połowa.
A teraz przy piłce Schweinsteiger. Walcott.
Walcott, ależ pięknie tutaj jednak obrona też się dobrze spisała.
Czekamy na dośrodkowanie.
Nie mam komu podać. Torosidis. Walcott.
Theo Walcott.
Torosidis. Torosidis. Torosidis chciał wbiec między dwoma, dwiema, dwoma obrońcami, jednak mu się to nie udało. Torosidis. Cross.
Toni Kroos.
Cross w pole karne i niedokładnie.
Ładne dośrodkowanie. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę.
Przejmują obrońcy Iranu i znowu
Czy utrzyma się przy piłce? Atak ślizgiem.
i Shoei. Shoei jakiś o. Hossein Montazeri.
Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Walcott.
Ależ to było piękne. Ale już Świński Tiger do Krosa.
To wykorzysta.
Toni Kroos.
Dobra okazja.
Toni Kroos chciał po ziemi.
Nie złapał tej piłki.
I co będzie? Co się stało?
I walczyli rzut rożny.
Ależ zamieszanie. Rzut rożny. Zobaczcie na to powtórkę. Kroos po ziemi, odbicie. Tu Klose walczył. Jednak dziwnie piłka się podbijała.
Mamy statystyki porównawcze.
Rzut rożny, Świński Tiger.
Zobaczmy, który z zespołów oddał więcej strzałów.
Świński Tiger.
Mats Hummels.
Główka.
Ach, minimalnie nie trafił.
Klose.
Świetnie wyszedł w górę, trafił w piłkę, ale chyba niezbyt dokładnie.
Ale nie trafił w bramkę.
Obrońcy muszą go dokładniej kryć w takich sytuacjach.
No, czterdziesta czwarta minuta.
Nie mogą liczyć na to, że następnym razem się nie uda.
Jeden gol w czwartej minucie.
A teraz przy piłce Schweinsteiger.
I na razie dalej, dalej nic.
O, tu ślizg.
Theo Walcott.
Walcott, Świński Tiger, Klose.
Klose.
Cross. Cross.
To musi być bramka!
Na czysto do Klose, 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 Mirek, Mirek, Klose.
Tego nie zlicza do oddania strzału. Ależ wspaniała bramka!
Nie wiem, czy przez przypadek wziąłem piłkę.
Nie potrafią powstrzymać go obrońcy.
No ale dobra.
To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Powtóreczkę miałem zostawić, dobrze. Następne będą, będą zostawiane. Jest dobrze, dwa zero. Na początku spotkania, na początku i na końcu pierwszej połowy.
Klose.
Klose prosto padło do Świńskiego Tigera, Świński Tiger, Świński Tiger, Świński Tiger. Oj, Świński Tiger traci. Traci piłkę. Rzut z autu będzie wykonywać Kosa Szumiąca. No i koniec pierwszej połowy.
dwa do zera po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Pierwsza połowa tu za nami i można powiedzieć, że jest tak, jak się spodziewaliśmy.
Po jednej akcji dwie Klose strzelił, ładnie, ładnie. W końcu się obudził chłopak.
W tym spotkaniu Dawida z Goliatem tym razem cudu nie będzie.
Po jednej akcji przeprowadzonej przez Perisicia nie widziałem go w ogóle w tym meczu. Nigdzie. I jednak zrobię zmianę, wprowadzę Özila. Oj, przez przypadek coś Sancheza wprowadziłem. No i Mirek. Strzeliłeś dwie bramki. Dobra, poczekam, może będziesz miał dzisiaj hat-tricka. Jeżeli nie, to no zmienię cię, żeby się nie przemęczał. Słagryza wpuszczę.
Będzie zmiana zawodnika.
Dobra.
I zaczęli drugą połowę meczu.
Cross. Toni Kroos sam. Sam. Right. Z piłką pięknie minął tutaj obrońców. Będzie wrzucał w pole karne, ale tam w polu karnym przecież nikogo nie ma.
Özil.
Z Özil. Do Krosa. Kroos.
Ale z centra jest tam Klose.
Był tam Klose, ale ta piłka nie doleciała do niego. Götze. Götze chce przejąć piłkę. <laughs> Jednak nikt nie przejął piłki z nie naszej drużyny. Pięknie Mir... Mario Götze.
Vertonghen.
Vertonghen.
Özil.
Özil. A nie Ezil? No dobra. Skośnooki, o i tyle. Piękne podanie!
Ale z centra jest tam Klose. Niestety nic z tego nie wyszło.
Był Klose już tam.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Już miał mieć tego hat-tricka jednak. Irańczycy nie pozwolili mu zdobyć trzeciej bramki w tym meczu i trzeciej dla niego.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Mats Hummels.
Mats Hummels i Hummels prostopadłe do Özila.
Brawo, ładnie podał.
Özil był na spalonym.
Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony.
Skośno oki. Komentator mówi Uzil. Ja mówię Özil, nie wiem jak jest poprawnie. Ja mówię skośno oki.
Götze.
G C Cross.
Oto Klose.
Klose.
Rozgrywa dzisiaj znakomity mecz.
A tam...
No to jest gwiazda światowego formatu.
Tam i Mirka żeście... Pięknie do Vertonghena podanie.
Vertonghen.
Vertonghen. Vertonghen chciał minąć tutaj obrońcy drużyny reprezentacji Iranu.
No i piłka wyszła poza pole gry.
A tu rzut z autu dla Iranu.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Vertonghen.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Vertonghen.
Będzie szansa na bramkę.
Vertonghen w pole karne.
Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę.
I do nikogo. Chociaż Theo Walcott, Theo Walcott, Theo Walcott, Theo Walcott, Theo Walcott, do Krosa, Kroos, Kroos!
No, bardzo udanie zablokował ten strzał.
W obrońcę.
No i mamy stratę piłki.
I prosto padła do Toniego Kroosa.
Toni Kroos zdecydował się dośrodkować.
Toni Kroos w pole karne. Jest Mirek! O nie, o nie. O nie, Mirek ma kontuzję. Mirek ma kontuzję. Trzeba zmienić. Trzeba zmienić Mirka. Mirek nie będzie miał jednak dzisiaj hat-tricka. Oto wiadomo kogo wstawiamy. Luisa Suagryza.
Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy.
O Mirek, Mirek. No i Suagryz, tak jest. Jest dwa zero bezpieczne. O, gubią się Irańczycy. Hummels.
Mats Hummels.
Hummels, daleka piłka do Suagryza, jednak Suagryz nie przejął tej piłki. Nie opanował jej po prostu. On dopiero co wszedł na boisko, jeszcze musi się oswoić. Kroos. Kroos prosto padła do Mario Götze, Mario Götze, Mario Götze w pole karne.
Czy to wykorzysta? Teo.
Mario Götze i niedokładny strzał.
Aj, nie ma bramki. Jak się ma tylko jedną nogę, wtedy trzeba szukać okazji do strzelania właśnie nią.
Znaczy zły strzał. Theo Walcotta.
Coraz mniej czasu do końca, przegrywają.
Karmi za Jabari.
Słuszna decyzja trenera.
Karimi za Jabari.
Decyduje się na zmianę. Dobre przejęcie podania w środku pola.
O! Prostopadła górna piłka. Przyjęli obrońcy Iranu. Szoko chocholade jakiś.
Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom.
I komu teraz? Błąd, błąd Krosa.
Karimi.
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Szukał Suareza. Piękne, piękne prostopadłe do Toniego Kroosa.
Toni Kroos. Czy to wykorzysta?
Toni Kroos!
Wyczuł go bezbłędnie, nie dał się oszukać.
Aj, niestety bramkarz wyszedł z bramki i obronił tą...
Wspaniała obrona tutaj, widać było jego doświadczenie.
Czy dokładnie to zepsuł nam akcję, w której mogła wpaść bramka. A jej strzelcem byłby Toni Kroos. No i Mario Götze. Götze do Theo Walcotta. Theo Walcott w pole karne.
Spójrzmy, dośrodkowanie.
Suarez i poprzeczka.
Poprzeczka! Zdecydowane wyczucie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni.
Pięknie, pięknie na początek Suarez tutaj pokazuje, że może wchodzić
No i sędzia zastosował przywilej korzyści.
i być nawet w podstawowym składzie.
Zdecydował się na strzał.
Kroos!
Niecelnie, nie ma gola, ale i nie ma zmartwienia, bo przecież wysoko prowadzą w tym meczu.
Szuka, szuka tej bramki, ale jednak czegoś brakuje.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa.
Hai Safi za Tiemoriana.
Do końca drugiej połowy już niewiele.
Okej. Okej, okej. Cyrodis. Cyrodis do Suareza. Luis Suarez.
Uderzenie w stronę bramki.
No i sam się ugryzł. Kroos. Dejakach jakiś kurwa. Ale Kroos biega, biega za piłką, on chce też trafić swojego gola.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Pięknie do Mesuta Özila.
Jest okazja, ale Kozma broni.
Mesut Özil strzela, jednak bramkarz wie, po co go ustawili na tej pozycji.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Schweinsteiger. W pole karne.
Mats Hummels.
Hummels i gol! Ależ gol, ależ bramka.
Niesamowitego, piłka po złym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki.
osiemdziesiąta trzecia minuta, mamy trzy zero. Mats Hummels z numerem trzy na koszulce.
Ale świetnie rozegrana ta akcja, piłka umieszczona celnie w bramce.
Piękny, piękny gol. Ale zmieścił tą piłkę. A nie spodziewałem się, że ta piłka wpadnie, a jednak.
Perfekcyjna akcja.
Błąd obrońcy.
Dośrodkowanie z lewej strony z narożnika i piękny gol. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
No jest jednostronno, jest.
Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra.
To jest grupa jeszcze to. Co tu się dziwić. Oj, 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 błąd, błąd. Ale też się spodziewałem, że Suarez miał trochę tych minut, których mógł dobrze zagrać, jednak Luis.
Toni Kroos. Z tego poda... Ale uderza!
Nie doceniłem Luisa, no i dobrze, że go nie doceniłem.
Piękna interwencja.
Bo chciałem powiedzieć, że miał trochę już tych minut, a nic nie zrobił. Oprócz tą jedną akcję, co miał w poprzeczkę, no i właśnie nic nie zrobił.
Ależ walczą o piłkę.
Myślałem, że jeszcze, jeszcze coś zrobi, chociaż Luis Suarez chce, ale nie może.
Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
No jakby chciał, ale nie mógł, nie?
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
Götze. <coughs> Götze mały to...
Özil.
Götze mały to nawet z główki nie odbije. Prosto padła do Vertonghena.
Vertonghen.
Vertonghen. Vertonghen tutaj zamieszał. Wrzutka w pole karne.
Może być groźnie. No reagował jak spanikowany struś, ale wybił piłkę.
No do nikogo. Właśnie, spanikował jak struś. No i dwie minuty dolicza sędzia. Zwei Minuten. Do Neuera.
Neuer.
Tego typu akcje nie podobają się publiczności.
Neuer do przodu do Özila, ale Özil nie zdąży dobiec tej piłki. Tak dokładnie można powiedzieć, że to nikogo.
Dejagach.
Chociaż przyjmuje Mesut Özil, no i koniec meczu, mamy koniec meczu.
Uratowani kończą, bo to jeszcze nie koniec ich przygody.
Pięknie, brawo.
Bardzo dobre spotkanie w ich wykonaniu.
Brawo, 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 Kosa.
Udało się zwyciężyć i awansować do kolejnej rundy.
Wychodzimy z grupy. Wygraliśmy trzy zero. Wesolo, wylosujemy sobie paczuszkę.
Dziękujemy, do usłyszenia wkrótce.
Na koniec.
Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Mats Hummels, Klose dwa razy i Mats Hummels raz. Zobaczmy jeszcze raz na te bramki. Strzelone przez Mirka i na końcu Hummelsa. Tu pięknym strzałem po ziemi. No a tu strzał w poprzeczkę Luisa Suareza. No i w końcu Hummels, osiemdziesiąta trzecia minuta. Dużo się tu nie działo w tym spotkaniu. No ale bramki wpadały. Zobaczmy na statystyki meczu. A to jeszcze tysiąc trzysta monet. Tak, paczka, awans, wiem, wiem. No najlepiej grał Kroos. Suarez nie za bardzo. I Klose oczywiście, który zszedł. Perisic nawet widać po jego średniej sześć siedem. Chociaż zagrał lepiej niż Özil. No ale to Özil najsłabszą średnią. Neuer nawet miał lepszą. Chociaż nic nie robił. Dobra. Jeszcze monety. Strzały. Zobacz, szesnaście strzałów moich. Jako Holandia, bo to wiadomo, to jest się postawia. Iran miał zero, strzały celne zero, my dziewięć. Wiadomo, posiadanie piłki większe, przejęcia więcej, fauli akurat zero, mecz bez fauli. No. Rzuty rożne mieliśmy dwa. Celność strzałów pięćdziesiąt sześć procent, oni zero, bo nie mieli żadnych strzałów. No i dośrodkowa dokładność podań mieli lepsze. Ale tak przegrali mecz, zero strzałów, widać po naszych strzałach. Chociaż mieliśmy szesnaście strzałów, trzy bramki, to nie jest dużo. No i dobra, losujemy paczki. Jedną paczkę. Zobaczmy, z kim tutaj będziemy się mierzyć. W jednej ósmej z Brazylią. Kolumbia z Urugwajem. Szwajcaria z Argentyną. O, to będzie mecz. No i Portugalia, Belgia. Też warto będzie zobaczyć. Hiszpania, Kamerun. O. A nie, przepraszam. Brazylia z Holandią, bo my jesteśmy jako Holandia kraj, znaczy logo, a gramy z Francją. O, Holandia z Brazylią, no to mecz będzie dobry. No będzie najlepszy mecz. Anglia, Japonia. O, dziwne. No i Rosja, Niemcy. No to ładnie. Z Francją nas wrzuciło. Dobra, do paczek, do paczek. Jeszcze tą darmową jedną paczkę otworzymy. I otwieramy paczuszkę.
A w paczce złoty zawodnik. Złoty. To nie foot. Zawodnik jakiś Benson. A nie duplikat oczywiście. A to było wiadomo, bo to tylko jednego zawodnika się dostaje. Otwieramy jedną paczkę za pięć tysięcy coinsów. Mało już tych coinsów mamy, ale niedługo sobie trzeba dokupić. Chociaż piętnastka w drodze. Jakiś Rusek. Samedow. Szybki nawet, jak na pomocnika. Może go wstawię za Perisicia. Adomoach. Też szybki. Murzynek. Jak wiadomo, bo to Murzyn. Almedia. Aurier. O, dobry bramka. Nie, to nie bramkarz. To pomocnik, to pomyliłem się. No jest chyba Aurier taki bramkarz. Jakoś podobnie się nazywa. Jon Bit Garam. O, słaby akurat. No i darmowa złota paczuszka. I Ignasiewicz jako duplikat. No to kurczę! Sprzedałem to wszystko niestety. Miałem jeszcze do klubu. Ale dobra, to nic. Dobra, to tyle na dzisiaj. Mm, Call of Duty Ghosts będziemy musiał sobie poczekać, bo naprawdę chce mi się grać w FIFA World Cup i będę nią grał do końca. Na razie cześć. Do następnego mecza.